Widzicie, jakie to jest normalnie krzyk mody? <laughs> One się ogólnie połamały, one mają lata świetne, nie? I są włożone w wykałaczki i zaklejone, żeby się, wiecie, ten plastik się złamał. <gasps> Tu też się złamał! Nie! Nie, dlaczego ja to ruszyłam? Nie. O, dobrze. Trzyma się. To też jest pęknięte. Jak ruszę za dużo, to jest pęknięte. Ja pierdzielę. Dzisiaj nagrywamy sobie, jak widzicie to, jak widzicie tytuł, to nagrywamy sobie TikToczki. Bo dawno nie było i tak w sumie, że miałam chwilę. Trochę czasu minęło od ostatnich TikToczków, no to miałam chwilę ich trochę uzbierać, także pewnie będzie znowu podzielony filmik na kilka części, także trochę TikToczkowych materiałów teraz będzie. Mam nadzieję, że Wam się spodobają. Trzeba jakoś to założyć. Chrupło to. Trochę jak takie emo. Nie wiem, co z tymi włosami zrobić, a jak dam je do tyłu, to będą wyglądać jak łysol. <laughs> I w ogóle nie wiem, to jest mega urocze, jak właśnie takie dzieciaczki jeżdżą do takich kucyczkach. To jest takie, takie słodziutkie. I w ogóle, że te kucyczki są grzeczne, nie? No bo jak wiemy, to im mniejsze, tym gorsze i zazwyczaj jest tak, że właśnie te małe są niegrzeczne i brykają i robią różne dziwne rzeczy, ale to też jakby jest kwestia tego, że jak mamy małe zwierzątka, to tak jak z pieskami i innymi zwierzętami właśnie, że po prostu są traktowane, wiecie, że no są niegroźne, bo są małe, albo są za bardzo uczłowieczane, przez to robią się niedobre. Więc to też nie jest kwestia tego, że małe złe, chociaż często <laughs> tak się dzieje, ale wydaje mi się, że to jest bardziej kwestia tego, że my się ich nie boimy, nie zwracamy uwagi na ich, wiecie, wychowanie, no bo jest małe i niegroźne, nie? <laughs> Ale słuchajcie, coś w tym jest, jakby mimo tego, że w sumie wiele negatywnych rzeczy z tym się wiąże, to i tak dalej do tego wracamy i dalej chcemy to robić, no nie? Że jakby nie poddajemy się mimo tego, że potrafią się wydarzyć przy tym naprawdę różne straszne wypadki, no nie? No bo to różnie, różnie w jeździectwie bywa. Raz gorzej, raz lepiej. My się dalej w tym trzymamy. Zresztą to tak jak ja na przykład jestem tego przykładem, no nie? Że nawet po stracie Arizony gdzieś tam dalej nie wyobrażam sobie tego, żeby nie być w tym świecie jeździeckim. No wiadomo, teraz fundusze mi na to nie pozwalają, ale dalej to jest coś takiego, że nie wyobrażam sobie przyszłości bez koni. Jakiś tam, no nie wiem, gdzieś to jakoś tak zostaje w człowieku i ciężko, ciężko od tego uciec. No i co, jadą sobie, skaczą i Ogólnie powiem wam tak, nienawidzę, <laughs> nienawidzę, nienawidzę, jak ktoś puszcza psy luzem, zwłaszcza na treningach, bo te psy nie wiedzą, co chcą zrobić. One wpadają pod konie, nie dość, że to tyle niebezpiecznych sytuacji rodzi, to ogólnie ludzie z psami nie myślą w ogóle o tym, bo tak jak ja wam kiedyś mówiłam, że tak jak z Arizoną właśnie szłam na spacer i ktoś puścił psa i ten pies, wiecie, podbiegł do nas, nie dość, że koń młody, wiecie, nie wie za bardzo czego się spodziewać po tym psie, widzi pierwszy raz w życiu psa prawdopodobnie. I nagle ten pies, wiecie, w ferworze zabawy łapie tego konia za ogon. No i koń jakby w stresie, nie wiedząc, co się dzieje, kopie. I wiecie, kopnął tego psa. I naprawdę... A ja jeszcze wcześniej, wiecie, mówiłam, żeby tego psa przywołać i tak dalej, bo to młody koń. Ktoś tam mi, wiecie, odpowiada, że nie, że on też ma konie i coś tam. Nie, jak koń kopnął, to ktoś mówi, a to dobrze, bo się nauczy. Ziom. Ale to może być pierwsza i ostatnia nauka jego życiu. Przecież jak ten koń trafi, to po psie. Ludzie, myślcie o tym, to jest nienormalne. Jakby, jeżeli nie macie pełnej odwoływalności w psie, to go nie puszczacie. Ziomki. Naprawdę. To jest cholernie niebezpieczne. I dla psa, i dla konia, i dla wszystkich tam zgromadzonych. A na treningach to już nie mówiąc, nie? No właśnie. Dlatego dla mnie na przykład cross też jest takim przerażającym <laughs> wyzwaniem, ze względu na to, że te przeszkody są stałe, no nie? A jak macie stałe przeszkody, no to mogą się dziać takie rzeczy, a to już nie mówiąc, że skakanie przez takie szlabany czy coś, może w jakiś sposób, wiecie, to jest fajne, żeby sobie przeskoczyć, takie, wiecie, ach, wolność, freedom i w ogóle, ale to nie jest bezpieczne i nie róbcie tak, nie wpadajcie na takie pomysły, bo to się może naprawdę bardzo źle skończyć. Co jest?
Oh boy. Whoa!
Dlatego zawsze jak ja na przykład mówię w filmikach, że konie nie są zbytnio inteligentne, a potem ludzie się ze mną kłócą, że jakaś muszka, upierduszka, a ludzie się potem ze mną kłócą, że nie, no przecież konie to są tak super inteligentne zwierzęta, w sensie są w jakiś tam sposób, nie? Ale ja się zastanawiam, dlaczego, jakim sposobem te zwierzęta dalej nie wyginęły ze względu na to, co robią. Co się dzieje z tymi zwierzętami, no nie? Czemu one wpadają na tak idiotyczne pomysły? Przecież to jest, prosi się o samounicestwienie tych <laughs> zwierząt. Jakim sposobem one żyją, wiecie, w naturalnym środowisku? No przecież... <laughs> No jak to jest możliwe?
You want to see real talent? Then go somewhere else.
Matko jedyną. Co te konie mają w głowach, wymyślając takie pomysły? Co tam się w tych głowach dzieje? Naprawdę. Tyle lat w konie. I ja dalej się zastanawiam, co jest z tymi zwierzętami nie tak. Dlaczego one się tak krzywdzą same sobie, siebie. Masakra. O Boże, uwielbiam te filmiki. <laughs> Czekamy na cały rozwój sytuacji, okej. Jezus, no konie to jest masakra. I widzicie, na przykład tutaj to jest idealny przykład tego, że ja też zawsze myślałam, że jak stanę na środku i będzie biegło stado, to wiecie, stoicie, no i ten koń nie jest głupi, żeby w was wbiec, staranować. Ale możecie się grubo zdziwić, bo niekiedy konie nie patrzą i serio potrafią was staranować. Więc jak widzicie konie, które biegną, w ogóle idąc na pastwisko, dobrze mieć ze sobą, słuchajcie, albo uwiąz, żeby nim, wiecie, odmachnąć, jakby się coś działo, no albo nawet bata, bo jeżeli by właśnie leciało tak stado na was albo cokolwiek, no tutaj taka głupia sytuacja, bo to stado nie leci, po prostu koń w nią w las, <laughs> ale jakby wiecie, nagle się zerwało i ten, żebyście byli w stanie się odgonić od tych koni, bo one potrafią czasami lecieć jak takie zamroczone. <laughs> Ale spoko, bo przynajmniej zachował zimną krew, także nie jest źle. Ale tak, jakby ja na przykład, jeżeli chodzi o haltery, to totalnie bym nie przywiązywała koni na haltery. Jedynie halter, słuchajcie, na spacer, na jazdę powiedzmy, chociaż też trzeba mieć o tym pojęcie. Nie przywiązywać koni na halter, bo już widziałam tyle filmów, ile się złych rzeczy działo, a tym bardziej broń was Boże, żeby wyrzucać konie, wiecie, na pastwisko w halterze, bo to po prostu może się stać tragedia. Konie sobie rozcinają, łamią kości, no różne straszne rzeczy sobie robią, a jak wiemy, konie to debile, niestety. <laughs> Także no ten i tak zachował spokój w tej świetnej <laughs> sytuacji.
Meow. Meow, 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 meow. Meow, meow.
Dobra, 10 punktów dla osoby, która napisze w komentarzu, do czego służy ta maska.
Meow.
Ja wam nie będę mówić.
Meow, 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 meow. Meow, meow.
Myślę, że i tak większość już z was będzie wiedziała, o co chodzi z tą maską, bo było o niej, bo o tej masce to w sumie jest wszędzie głośno, tak mi się wydaje, że wszyscy się tak pytali, o co to, co to, na co i firmy też jakby dużo o tym pisały, mówiły. Jestem w sumie ciekawa, czy ona faktycznie tak działa, wiecie, czy spełnia faktycznie takie swoje zadanie.
Jak ja nienawidzę tych filmów. Nie wiem, ludzie są debilami czy coś. Po prostu w ogóle drażni mnie aspekt tego, że te konie tam tyle stoją i nie mogą się ruszyć. I w ogóle co to jest za frajda? Co to jest w ogóle? Czemu to służy? Nie dość, że sam fakt tego, że te konie muszą x godzin stać w miejscu, nie ruszać się, najlepiej nie oddychać, to jeszcze słuchajcie, to zachowanie, jakie daje ten koń, to też raczej nie jest zadowolony tam tyle stać. To raz, a po dwa, co najbardziej mnie wkurza, to to, że tam są ogromne tabliczki. Uwaga, koń gryzie, czy tam nie podchodzić, koń gryzie, coś tam takiego z tyłu jest. A ci ludzie po prostu przychodzą, głaskają, dawają ręce tym koniom. Co oni myślą, że co ten koń zrobi? Z tyłu pisze, że gryzie. Nie, nie wiem, bardzo mnie drażnią te filmy i to jest jedyny, który chciałam wam pokazać. Jeszcze kiedyś jakimś tam chyba TikTokowym też był raz, ale no nie wiem, masakra. Niefajne.
But I done did fuck up! I fucked up! Oh no!
No i elegancko, mamy ducha konia i straszy inne konie, no bardzo ładnie. Halloween pełną parą. Pięknie. <laughs> Ideolo. Ale super. I słuchajcie, ja do tej pory nie wiem, czy w Polsce są organizowane takie przebierankowe zawody. W sensie jakieś klubowe czy coś, może są, ale są jakieś takie, wiecie, nawet towarzyskie czy coś, tylko takie, że można jakby z zewnątrz przyjechać. Ktoś organizuje w ogóle coś takiego w Polsce właśnie, że wiecie, z przebraniami. Super to jest. Mega bym chętnie pojechała, coś takiego pooglądała, a może kiedyś nawet wystartowała.